Ogólnie silne, wiesz, ale... No dobra, puść. No i super, widzicie.
Dobrze. Dać go?
Jest co, Paweł?
Czy to i tak nie będzie?
Obawiam się, że nie będzie.
A to?
Czekaj. To będzie grubsze jeszcze. Nie ma miejsca. Paweł tu też dokręcił to koło?
Tak.
I tył też?
Tył był dokręcony.
Paweł, chodź no tutaj.
Wzmocnienie pod ROPS. Pięknie wymyślone. 8,3 22 kółeczko. Płotniki z tworzywa jak w nowoczesnych kubotach. Pedał sprzęgła. Blokada ręcznego hamulca. Instrukcje, prędkości. Kontrolki standardowe. Wskaźniki standardowe. Plus świece i kontrolka rezerwy paliwa. Mamy skrzynię biegów trzybiegową. Pierwsza dźwignia, 3 biegi reduktora, 3 biegi wałka PTO.
Blokada sprzęgła włączonego. <laughs> Prądnica, inaczej dynamo na magnesach neodymowych. Powiedzmy, że to taki jakiś pomysł. Silnik marki Taikosha, dość znana japońska firma. No i co? Zwrotnice dość solidne, wspomaganie, solidne mocowania przedniej osi, rama. Weźmy pod spód. Podoba mi się to gniazdo i wejście z napędem. Robi wrażenie, że nie będzie ciekło, jak w Kubotach. Miska dość spora, wał napędowy. Podoba mi się to, że tutaj mamy całą konstrukcję jako odlew żeliwny, nie jak w B2150 jakieś tam blachy. Fajną gniazdo do mocowania urządzeń między osiami. To akurat w naszym wypadku będzie bardzo potrzebne. Fajnym jest to, że ma ten filtr hydrauliczny i tam wyżej ma jeszcze jeden filtr hydrauliczny i to się może podobać. O, i rops.
To? A, na górę.
Będzie przymiarka. O, o tym filtrze mówiłem.
Dobra, spróbuję to wrócić, tak. Ciągle nie pracowali. Kurwa, trochę to bycze. Czy nie?
Ja wiem. Zaraz zobaczymy.